Cześć! Witam Cię na moim kanale. Again. No ale jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, czerwony dywan Ci się należy. No dobra, yy, jak widzisz po tytule temat yy, ciężki. <laughs> Nawet bym powiedziała, że bardzo. No ale zmierzę się z tym. Zaczynamy! A więc złość jest tą emocją podstawową, yy, którą rodzice w zasadzie od małego nam ją blokują. Uczą nas, że mamy być grzeczni, nie możemy okazywać sprzeciwu swojego niezadowolenia. Ty pewno spotkałaś się z tym samym, co ja, będąc małą dziewczynką, że złość piękności szkodzi, że ładne dziewczynki są grzeczne, nie złoszczą się. Co ciekawe, yy, tak szczerze mówiąc nie dotyczy to chłopców. Chłopcy raczej nie mogą się bać niż złościć. Myślę, że często też zamieniasz złość na smutek. Społeczeństwo bardziej akceptuje tą emocję. Lepiej się zawsze popłakać niż pokrzyczeć. Ale nie mówię, że jedno czy drugie jest lepsze albo gorsze. Ja jeszcze raz to powiem i martwię się, że będę musiała to mówić co odcinek, ale ja nie mam naprawdę ambicji ani wiedzy, żeby tu robić jakąś psychoterapię. Ja mówię naprawdę o sobie i o tym, z czym się ja spotykam. I po prostu chcę, żebyś zrozumiała moje intencje. Nie myl tego z czymś innym. Tak mi się przypomniało, że jak pierwszy raz spotkałam się z rodziną mojego męża, to, to było chyba pięćdziesięciolecie dziadków w Łośnie. Takie spotkanie rodzinne, stoły na zewnątrz, pod dębem. Pięknie. I tam jak mnie zobaczył wujek Rafała, to powiedział na mnie, że jestem krzykaczką. Ale ja się wtedy jeszcze nie odezwałam ani słowem. Yy, ale chyba on sam był krzykaczem. No i chyba trochę nią jestem faktycznie. Pyskata jestem, to fakt.
Wierz mi, ja doskonale rozumiem tą różnicę między obrażaniem kogoś a obroną siebie i stawianiem swoich granic. I wiem, że Twoja interpretacja <laughs> tego może być zgoła inna niż moja. Gdy odczuwam złość, zdarza mi się podnosić głos, bo to jest takim moim pierwszym objawem złości. Ale pozwól mi to czuć, pozwól mi to przeżywać. Na pewno jest powód tego stanu i ja nie zamierzam tego ukrywać tylko dlatego, że tobie jest niewygodnie. Naucz się proszę akceptować to, kim jestem i jaka jestem. Ja nie będę czekać na Twoje pozwolenie. A jeżeli jesteś tego świadkiem, to najczęściej też powodem. Oczywiście, jak to bywa w małżeństwie, mój mąż jest głównym powodem mojej złości, ale najbardziej wkurza mnie to, jak mówi: uspokój się. Nie mów, że tego nie znasz. Nie mów, że tego nie znasz, jesteś wkurzona, prawie wybuchasz. Yy, a ktoś z twojego grona, to nie musi być nawet bardzo bliska ci osoba, ale nawet, nie wiem, no, koleżanka z pracy, yy, czy kolega ze studiów i ci mówi: uspokój się. We mnie wtedy buzuje. Yy, ja rozumiem tych ludzi, <laughs> ludzi, którzy rzucają talerzami i kubkami. Ja oczywiście tego nigdy nie robię i nie zdarzyło mi się yy, rzucić yy, talerzem. Tu bym trochę skłamała, ale yy, mój epizod rzucania szklankami był bardzo daleki od złości. Yy, może kiedyś się odważę i opowiem tę <laughs> historię, bo nawet powstała piosenka tutaj gorzowskiego zespołu na temat tego wieczoru. Uważaj, to jest szkło. Wojtek, ja wiem, że ty tego nie oglądasz na milion procent, ale pozdrawiam tych, którzy może uczestniczyli w tym wieczorze. Przypomnę Ci, że nie ma złych emocji, a złość daje, znaczy w ogóle złość jest uważana za taką bardzo energetyczną, energetycznym uczuciem, energetyczną emocją, to chciałam powiedzieć. I daje raczej nam sygnał do zrobienia czegoś, do powiedzenia czegoś. Oznacza, że zostały przekroczone Twoje granice, że coś się dzieje, że coś trzeba z tym zrobić. I jeszcze jedno. I mówię tutaj do Ciebie.
Agresja to nie jest to samo co złość. Agresja jest to ukierunkowana przemoc na osobę. Więc proszę Cię, nie mów mi, że jestem agresywna, jak bronię swoich przekonań, mówię o swoich potrzebach i o swoich stanach i o lęku. W tej przerwie świątecznej widzieliśmy kapitalny serial. No pewno nie jestem pierwszą osobą, która o tym wspomina, ale nazywa się Beef, Awantura. Na Netflix jest. No chyba, nie wiem, dziesięć odcinków chyba ma ten serial, ale jest super. Słuchajcie, raz, że mocno się wpisał w dzisiejszy mój temat, bo właśnie chyba opowiada o złości, a raczej bym taki powiedziała nawet gniewie bardziej i szale, i frustracji. Ale to może też być doskonały obraz tego, co się dzieje z człowiekiem, jak tłumi złość, jak ciągle robi minę, dobrą minę do złej gry, jak ciągle przykleja kolejny uśmieszek sztuczny i godzi się na rzeczy, które no, mu po prostu nie odpowiadają. No właśnie łamanie swoich granic. Świetny film, polecam każdemu. No jest po prostu wciąga. Oczywiście jak cię te pierwsze trzy odcinki, czy tam dwa odcinki nie wkręcą, poczekaj, daj mu szansę, naprawdę jest świetny. A w ogóle w tej przerwie świątecznej, jak był synek u nas na święta, ale już, już Ci mówiłam, że ja świąt nie obchodzę, po prostu zazwyczaj jest to taki czas fajny dla nas, z dobrymi filmami i, i ewentualnie stand-upem, jak jest jakiś nowy. Ale zrobiliśmy sobie taki oczywiście seans filmowy i oglądaliśmy Szklaną Pułapkę. Ale co śmieszne, oglądaliśmy ją przez kilka godzin. Chyba z cztery godziny oglądaliśmy, bo film był przerywany ciągłymi pauzami na dyskusję, na szykowanie jedzenia, na sikowanie, szykowanie picia, na siku. <laughs> Słuchajcie, nawet mieliśmy rozkminę na temat y, wojny. Znaczy, śmieję się, bo to nie o to do brzegu. Chodzi mi o to, że ustalaliśmy y, sposób działania w wypadku wojny. Tak, czyli kto do kogo jedzie, z racji tego, że mój syn mieszka w Gdańsku, więc kto do kogo dojeżdża, jakim transportem, Co trzeba ze sobą wziąć, gdzie my zostawimy ewentualnie jakąś informację, że to będzie na ogródku przy studni. <laughs> Słuchajcie, to była komedia, ale było zaczepiste. No, dysk- Wracając do wkurzenia, mnie najczęściej spotyka kara za złość, czyli mąż się do mnie nie odzywa, koleżanka czuje się urażona. I ja chciałabym tutaj podkreślić, że ja tutaj nie mówię o sytuacjach, gdzie kogoś obraziłam, gdzie nie wiem, nawyzywałam od różnych, no nie wiem, sprawiłam komuś ból i przykrość. Ja mówię tutaj o sytuacji, kiedy bronię swojego zdania, kiedy bronię swoich granic, kiedy coś mi się nie podoba, a ktoś próbuje wymusić na mnie jakąś sytuację albo coś, żebym zrobiła, coś powiedziała i tak dalej. To jest bardzo trudne. Ja najczęściej odczuwam złość z niemocy. Wkurza mnie też narzucanie swojego zdania mi i mówienie mi, co myślę, co czuję. Jakby ktoś w ogóle trzeci, drugi <laughs> miał o tym pojęcie, bo ja czasami sobie nie radzę ze swoimi uczuciami, ze swoimi emocjami. Ciężko mi jest też czasem rozpoznać takie emocje, czy to jest strach, czy to jest właśnie wspomniany kiedyś tam wstyd, yy, czy to jest złość. I żeby nie było tak słodko pierdząco, yy, oczywiście, że mam epizody darcia papy, gestykulowania yy, i nie wiem, uszczypliwości, bo tak najłagodniej powiedziawszy. Yy, Zachowuję się wtedy jak faktycznie furiatka, wariatka, yy, ale potrafię za to przeprosić i rozumiem te uczucia, rozumiem, że to jest yy, część jakby mojej bezradności, mojego strachu, z którymi no nie potrafię sobie w danym dniu na przykład albo w danej chwili poradzić. Często źródło tej mojej złości to po prostu niespełnione oczekiwania. Podsumowując, złość jest naturalną i zdrową emocją, która informuje Cię o granicach, o potrzebach, motywuje Cię do działania. Aby skutecznie sobie radzić z nadmiarową złością, musisz ją zrozumieć i zaakceptować, a potem wyrazić ją w sposób asertywny, czyli szanujący innych i siebie samego. A w ogóle długotrwałe tłumienie złości może powodować zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, może też prowadzić do zaburzeń lękowych i takich też psychosomatycznych, czyli najczęściej się pojawiają zaburzenia z przewodu pokarmowego, Słynne wrzody na żołądku, nerwicowe tak zwane, jakieś tam zapalenia jelita grubego, no i tam wiele innych. Oczywiście pojawiają się też uzależnienia. Uzależnienie na przykład od jedzenia, uzależnienie od takich psychoaktywnych środków, wiadomo, ale może być to też uzależnienie od zakupów, od seksu czy od pracy. W ogóle to muszę powiedzieć, że ja mam zaburzenia kompulsywne, choć nie wiem, czy to są po prostu jakieś nerwica natręctw, czy zaburzenia kompulsywne to samo, co nerwica natręctw. W każdym bądź razie ja to mam. I objawia się to najczęściej właśnie w zmywarce, że tak powiem, czyli kładę talerze według wielkości, liczę je. Jak kroję na przykład, nie wiem, ogórka, pomidora na kanapkę, to też liczę plasterki. I totalnie nie po to, <laughs> żeby było cztery na kromce, tylko właśnie nie wiedzieć czemu. Ale też nie wiem, czy to jest spowodowane złością, tak, czyli tłumieniem złości, czy to czasem nie jest spowodowane budowaniem sobie po prostu jakiegoś no, poczucia bezpieczeństwa, takiego poczucia nad czymś kontroli, tak? Chociaż, yy, chociaż część pewno ludzi, która mnie zna, uważa, że jestem osobą bardzo kontrolującą wszystko, na pewno swoją sytuację, na pewno sytuację, w której się znajduję. Nie wiem. Ja mam do tego dużą <laughs> wątpliwość. Ale no taką, takie zaburzenie kompulsywne mam. Yy, ciekawa jestem. Nie wiem, nigdy tego nie diagnozowałam. Nie przeszkadza mi to w życiu codziennym, ani mi, ani moim bliskim, więc po prostu się z tego śmieję. Pamiętasz te drzewo, które kupiłam na święta, ale nie na święta, po prostu w tym okresie. Ma się świetnie. Drzewko to jest fikus z obi. Puściło bardzo dużo listków i takich gałązeczek drobnych. I może cię dziwi, że ja się dziwię, ale ja kompletnie nie mam ręki do kwiatów. Nie umiem o nie dbać, zazwyczaj przelewam. Chociaż kilka sztuk się u mnie trzyma, wyglądają całkiem nieźle. Ale kaktusy i te języki teściowe to wiadomo, że są bezobsługowe, więc bardzo się cieszę, że to drzewko mi tak rośnie.
Ciekawa jestem, jak tam mm, wasze Sylwestra. Ja nagrywam ten film już w nowym roku, dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Yy, moje Sylwestra były standardowe, czyli łóżko i ewentualnie jakieś filmy. Yy, zazwyczaj siedzę do późna, mm, ponad standard, dlatego że pilnuję psa, ale nie ukrywam, że moja suczka już jest bardzo stara i jest bardzo duża <laughs> korzyść tej jej starości, a mianowicie, że jest totalnie głucha. I yy, fajnie było, że się nie stresowała tym razem. Yy, przespała całą noc, nie musiałam podawać żadnych leków. Yy, bardzo się cieszę. Zawsze piszczała i skakała i to był dla niej dramat. I tak w ogóle mnie yy, taka rozkmina też yy, naszła, jeżeli chodzi o Sylwestra i o fajerwerki, bo ponoć yy, to jest ostatni rok, kiedy one były zezwolone na, jakby było zezwolenie na to, żeby, znaczy przyzwolenie chyba bardziej, na fajerkowanie w Sylwestra. Ponoć ma być to zakazane. I tak sobie pomyślałam, że bardzo dużo osób pewno się sprzeciwi temu, że a jak to tak, przecież niech każdy robi co chce i tak dalej, i tak dalej. Na pewno dużo będzie takich osób. I to mi się mocno skojarzyło z faktem palenia papierosów w knajpach, dyskotekach i tak dalej. Ja pamiętam ten czas, bo sama jarałam fajki, że chodziło się do lokalu i się normalnie paliło fajkę przy stoliku, popielniczka przy talerzu do jedzenia. I jak wprowadzono ten zakaz palenia papierosów w lokalu, to byłam mocno oburzona, że jak to tak? Dzisiaj, oczywiście, że nie palę, chyba osiem lat już nie palę. I, i wiecie co? I zastanawiam się, że nie wyobrażam sobie <laughs> tego, żeby ktoś mi teraz w kawiarni czy w restauracji palił pod nosem. Wyobraźcie sobie, jecie sobie obiad, pizzu, pizzunię, a tu ktoś kurde peciorem jedzie. Masakra. Może tak samo będzie z fajerwerkami. Też dojdziemy do tego wniosku, że ja, co my żeśmy robili? Przepuszczaliśmy pieniądze z dymem, yy, szkodziliśmy zwierzętom, i tym dzikim, i tym domowym, i ludziom, yy, którzy są nadwrażliwi na dźwięki. Fajnie, nie? No dobra. Złość nie jest złą emocją. Jest cudowna, jest piękna, jest dobra. Yy, tylko się trzeba jej nauczyć. Yy, Czasem wyrażanie jest jej ponadnormatywne, przesadne i może być czasem bolesne dla ciebie i innych. Tylko każdy musi znaleźć swoją metodę na jej wyrażenia bez <laughs> palenia ziemi. Warto próbować i zmierzyć się z tym. Życzę Ci takiej wrażliwości i zrozumienia i polubienia swojej złości, aby Ci dobrze służyła. Jeśli podobał Ci się ten film, proszę Cię, zostaw lajka albo i nie lajka. Yy, będzie mi miło, jak napiszesz komentarz. Yy. I subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia, pa!